Jedna łyżka tego działa jak naturalny detoks. Przepis przekazywany z pokolenia na pokolenie. Nie ma lepszego sposobu niż ten. Przygotuj duży garnek i wrzuć do niego pokrojone plastry cytryny. Następnie dodaj kilka plasterków świeżego imbiru. Imbir działa przeciwzapalnie, wspiera trawienie i rozgrzewa organizm. Czas na śliwki. To naturalne źródło błonnika, który wspomaga pracę jelit. Obierz śliwki z pestek i dodaj pokrojone plastry do garnka. Aby nadać naturalnej słodyczy, dodaj kilka daktyli, które są bogate w antyoksydanty. Teraz pora na składnik, który kryje w sobie mnóstwo wartości. Figi to niedoceniany owoc, który dostarcza witamin z grupy B. Nie zapomnij również o suszonych morelach. Świetnie działają na wzrok i poprawiają stan skóry. Całość zalej 1 litrem wody. Wystarczy jedna łyżka suszonej mięty. Mięta działa uspokajająco i wspiera trawienie. Gotuj całość na małym ogniu. Gdy mieszanka ostygnie, przecedź przez sitko. Ten przepyszny napój oczyści Twoją wątrobę lepiej niejedna kuracja apteczna. Taka porcja wystarczy dla całej rodziny. Pij najlepiej rano lub wieczorem przed snem.